Przyjdź, wzywamy Ciebie wspólnym śpiewem. Przyjdź, ratuj nas przed Bożym gniewem. Do wiary wezwij, wiarę daj. Przyjdź, sprawiedliwości Bożej tchnienie. Przyjdź nasze usprawiedliwienie. O mocy Boża ochrzcij nas. Przyjdź, radości nasza, nasz zachwycie. Przyjdź, obudź nas i daj nam życie. Wyprowadź z grobu wszystkich nas. Wołam, przyjdź i stare przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem. Proszę przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie. Daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń.
Wołam, przyjdź i stary przemień w nowe. Duchu przyjdź i zbawiaj swoim słowem. Carlo przyjacielu, prowadź nas do celu, Eucharystii drogą, prowadź nas do Boga.
Przyjdź, zanurzaj wszystko w sobie, daj mowie Twej chwały śpiewać pieśń.
Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia.
Przyjdź i kości nasze oblecz w ciało, tchnij życie i ogarnij chwałą, proroków wzbudzaj pośród nas. Przyjdź, daj nam wszystkim serce nowe, daj wierzyć, że gotowe wszystko na krzyżu Jezus daje nam.
Wyszedł jedną z dróg, co wiedzie na szczyt świętości, z modlitwą na ustach i sercem na dłoni, by żadnej chwili nie trwonić. Carlo przyjacielu, prowadź nas do